Piłkarze Polonii Kępno w pełni zasłużyli swoją postawą na boisku na zwycięstwo w starciu ze Stalą Pleszew. Byli zespołem lepszym na tle przetrzebionej kontuzjami ekipy z Pleszewa. Początek spotkania nie zwiastował wysokiej wygranej lidera rozgrywek, jednak w miarę upływu czasu na murawie inicjatywę przejmowali biało-niebiescy. W dwudziestej ósmej minucie wynik spotkania otworzył Patryk Słupianek, który wygrał pojedynek biegowy z Szymonem Augustyniakiem i strzałem pod poprzeczkę pokonał Wojcieszaka. Cztery minuty później z prawej strony dośrodkował Piotrek Cierlak. Walkę o piłkę wygrał Marcin Gruszka i strzelił swojego dwudziestego piątego gola w sezonie. Po zmianie stron w pięćdziesiątej pierwszej minucie sędzia podyktował rzut wolny z bocznej strefy boiska. Futbolówkę dośrodkował grający prezes Stali Tomasz Zawada, a głową piłkę do siatki skierował Patryk Maniak. Podrażnieni tą sytuacją piłkarze Polonii Kępno podkręcili tempo, którego nie byli w stanie wytrzymać zawodnicy z Pleszewa. W pięćdziesiątej siódmej minucie po błędzie defensywy piłkę przejął Łukasz Walczak, który strzałem w długi róg bramki podwyższył na trzy do jednego. W osiemdziesiątej szóstej minucie po faulu na Cierlaku sędzia podyktował rzut karny, który na bramkę zamienił z jedenastu metrów Jakub Górecki.
Może ostatnio ta gra nie była zadowalająca, no, robiliśmy wyniki, robiliśmy punkty, ale dzisiaj naprawdę chłopcy zagrali bardzo dobrze. Ja myślę, że z Pleszewem, ze Stalą zawsze, był, zawsze były mecze takie, można powiedzieć, przysłowiowo po piłkarsku na żyle, nie? Trener taki sam styl uprawia gry co my. Myślę, że naprawdę bardzo dobry mecz. Przede wszystkim było bardzo dużo walki i to, i to preferuję, tyle jak i trener z Pleszewa, tak i ja to preferuję. I była bardzo męska gra, mi się to podobało.
Niestety mecze z Kalmierzycami i z Kępnem dwa pod rząd no, odbiły nam się no, niestety dużym echem. No, dopóki jeszcze chłopacy byli zdrowi, to próbowaliśmy, walczyliśmy. Uważam, że mecz był w miarę wyrównany w pierwszej połowie, tylko że Kępno strzeliło dwie bramki, no a w drugiej połowie no to już było praktycznie chłopacy u nas, u nas wypadali co którąś minutę następny. Ławka była krótka i nie mieliśmy już w drugiej połowie nawet szans takich na, na zdobycie trzech punktów albo jednego punktu. Na chwilę po rzucie wolnym urosły jeszcze morale zespołu po tej bramce, ale za chwilę dostaliśmy na trzy jeden i już się mecz praktycznie zamknął. No co tu mówić, no ja tu życzę Kępnu awansu, bo uważam, że są lepszym zespołem niż Skalmierzyce.
Polonia Kępno nadal zajmuje pierwsze miejsce w lidze okręgowej. Stal Pleszew spadła na szóstą pozycję.